Wystarczyła chwila i sześcioosobowa rodzina straciła wszystko, co miała.
Wzięłam dzieci pod pachę, tak jak stałam na rajstopach, na skarpetkach, na piżamie i na boso pobiegłam obok do sąsiadów zanieść dzieci, żeby je wzięli i wróciłam tutaj.
Ogień w jednej chwili pozbawił ich dachu nad głową.
Nie zdawaliśmy sobie sprawy, że my się tak palimy. Jak ja już po prostu wyszłam na dwór, to już trzy czwarte dachu było zajęte.
Pani Magda niedzielne popołudnie dwudziestego czwartego stycznia wspomina z łezką w oku. Świeżo wyremontowane mieszkanie zamieniło się w jeden wielki płomień. Teraz pozostały zgliszcza i smutek. Smutek o to, co będzie dalej. Obecnie cała rodzina mieszka tuż obok spalonego domu u kuzynki. Pani Magda wychowuje dwuipółletnie dzieci, pan Łukasz pracuje, żeby utrzymać rodzinę. W zeszłym roku wzięli pięćdziesiąt tysięcy kredytu na remont budynku. Cieszyli się z odnowionego mieszkania. Pomimo tragedii nie poddają się. Wierzą, że z pomocą ludzi dobrej woli odbudują swoje marzenia. Nie mogą jednak przyjąć żadnej pomocy finansowej, bo od przyjętej sumy musieliby zapłacić podatek. Jedyną szansą jest uruchomienie konta poprzez fundację, ale nie jest to łatwe.
My nie mamy żadnej fundacji, konta takie, na które mogliby, mogliby wpłacać te pieniądze. Nie możemy na nasze wziąć, no bo wiadomo, że potem możemy mieć problemy z urzędem skarbowym. W tej chwili no, jedynie co możemy przyjąć, to chyba tylko materiały budowlane, które tam komuś zostały i mógłby nam po prostu użyczyć, udostępnić takie materiały, żebyśmy mogli chociaż ten dach odbudować.
Po spotkaniu z właścicielami spalonego domu udaliśmy się do Urzędu Miasta w Redzie. Jak poinformował nas zastępca burmistrza, właśnie poczyniono kroki mające pomóc pogorzelcom i do piętnastego lutego powstanie specjalne konto.
Uruchamiamy konto za pomocą organizacji pozarządowej Eureka, która takie konto zakłada dla pogorzelców, na które będą mogli wszyscy wpłacać swoje, prawda, pieniążki na ich rzecz. I teraz ta procedura trwa. To potrwa jeszcze, zanim się uprawomocni, bo będzie musiała być wydana decyzja burmistrza, która cała ta procedura trwa ponad dwa tygodnie, czyli od piętnastego lutego będzie mogła, będzie funkcjonowało takie konto.
Urząd Miasta w Redzie podstawił kontenery na spalone zgliszcza. Liczymy na to, że dzięki pomocy urzędników oraz ludzi dobrej woli uda się odbudować spalony dom. Póki co będziemy monitorować dalszy rozwój wydarzeń i jak tylko pojawi się konto, poinformujemy o tym.